To nie dlatego, że Bóg nas nie kocha, tylko dlatego, że nie, nie zostaliśmy źle nauczeni fundamentów. Że Bóg działa poza tobą, że On jest taki wielki i wszechmogący, że On może wszystko. A ja mówię, tak? To dlaczego Hitlera ten nie, nie, nie zatrzymał? Zadaj sobie takie logiczne i prawdziwe pytania. Dlaczego wojen nie powstrzymał? Dlaczego w Indiach do dzisiaj jest tyle głodu? I ludzie, którzy tego nie rozumieją i jesteśmy nauczeni przez religię, że ten Bóg jest taki wielki i wszechmogący, to czemu On tego nie zatrzyma?
A ja powiem ci dzisiaj, bo nie może. On chce, ale on nie może. Musisz to zrozumieć. On nie może. On nie może. Wiesz, co się stanie? Będzie siedem lat obfitości i siedem lat głodu. A Józef co zrobił? dwadzieścia procent, to jest mądrość Józefa. dwadzieścia procent jako dobry zarządca zarządził biznesem. Jak działał Bóg? Musimy zrozumieć, że w ogóle Bóg jest stwórcą wszystkiego. On stworzył kosmos, On stworzył ziemię, więc mu nie można odebrać chwały. <laughs> Bóg w ogóle stworzył ciebie, więc de facto nie możesz odebrać mu chwały. Ale to, jak Bóg działa na ziemi, to zupełnie zostaliśmy źle nauczeni. Zostaliśmy nauczeni, że Bóg jest wszechmogący, więc On może wszystko. A ja powiadam, to, jaki, to co to za cytat przy Sodomie i Gomorze, gdzie jest napisane: zejdę na dół i zobaczę, czy rzeczywiście tak jest, jak do mnie dochodzi głos Sodomy i Gomory. No jaki wszechmocny Bóg, który wszystko wie i wszędzie jest, schodzi na dół i patrzy, czy rzeczywiście tak jest, jak mówią. No przestań. Ten Bóg jest w ogóle ograniczony. Musisz zrozumieć, że Bóg się sam ograniczył swoim słowem i Bóg się sam ograniczył pewnymi mechanizmami, które sam stworzył dla naszego dobra. Tak jak przykład pierwszy, bardzo bez Biblii nawet. Twoja wolna wola. To jest jeden z największych i pierwszych przykładów. Bóg nigdy nie działa poza twoją wolną wolą, bo miłość tego nie robi. Czyli dlaczego Bóg nie zatrzymał Hitlera? Bo go, bo go kocha.